Może nie nagrywaj.
No czekajcie. No to jest tak.
Chodź, malutka.
To jest Pola. Gdzie jest Pola?
Tu jestem.
Pola. Pola. To jest Pola, która się wścieka strasznie, jak robimy zdjęcie. Dobrze, to jest Pola.
Drugi za nim.
Gdzie jest Bodo? Bodo obgryza buta. Pokażesz go? To jest Bodo. Ale piękny pies. Bodo.
Ach, chodź. Spaleczny.
Wesoły. Taki samczyk alfa. No tutaj charakter będzie taki tego. Trzeba będzie z nim pracować ładnie. Później tutaj mamy chyba Negrę, prawda? To jest chyba Negra.
Nie.
Nie, to jest chłopak, to jest Czarli.
To jest Czarli.
Czarli. Cześć, Czarli. O, Czarli idzie, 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 idzie. A tu obok Pola. Tak, Pola, tak. Właśnie robi ci zdjęcie, no. A tutaj jest... Tu jest Negra.
Negra.
To jest Negra. Śliczna jest Negra. Nazwaliśmy Pola i Negra od Poli Negri, żeby nie było. Wiemy, że Negra to jest czarny, no ale... <laughs> Śliczna suczka, śliczna. Pola! Kto się tak denerwuje? Oj, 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 oj. Mogłyśmy jeszcze nazwać Apolonię Chałupiec. Jedna Apolonia, druga Chałupiec. A to jest brunecik. Śliczny.
No tak, no.
Wszystkie mają krótkie ogonki, oprócz Poli. Pola jedna ma długi ogon. To. Co?
Pokaż się jeszcze. Maluchu, pokaż się.
A brunecika jak nazwałyśmy?
No nie wiem właśnie jeszcze.
O, śliczny.
Pokaż się.
Śliczny jestem, taki dzidziuch mały. Pieski mają teraz około 4-5 tygodni, tak?
Baby mały, tak.
4.
3, 4 właściwie.
Ja myślę, że 4 już dużo. Czyli tak.
Jak się zmoczyła. Ja pierdzielę, zobacz.
I tak, tutaj jest Bodo. Jeszcze raz Bodo.
Hej, to jest taki walk.
Pola.
To jest taki walk tutaj.
Pola się chowa. <laughs> Tak, bo tam schowasz się. Tutaj jest sunia o imieniu Negra. No co? Tam mamy Charliego. Charlie i Blaki. Kurde. O. Ten wesoły kawaler.
Wszystkie czekają na dobre domy. Trzeba jak najszybciej zabrać je ze schroniska, dlatego prosimy Państwa o domy tymczasowe dla tych sierotek z Józefowa.